Przekładamy się, zapinamy dokładnie pod głową. Jak pchamy rękę, to jest dźwignia. Jak ściskamy, duszenie. Jak przechwytujemy za nogę, mamy trzymanie. I jeszcze raz łapiemy za kołnierz, wybieramy dobrze spod pachy, wbijamy kolano, wstawiamy nogę, staramy się złączyć, żeby pięta dotknęła własnego kolana. Przekręcamy się w bok, nogę prostujemy pod głowę i zapinamy. Do ręki, tutaj można rękę wiązać, jak ktoś chce, ciach, przekładamy i wiążemy rękę do partnera. Trzymanie za rękę, dźwignia. Do siebie rękę ściskamy, duszymy. Działamy.